Cześć, tu z tej strony Mateusz MTI Pluta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Po długiej przerwie, tak jak mówiłem, to była pierwsza część tego nagrania, którą przed chwilą nagrałem, wrzuciłem na kanał Mateusz MTI Pluta. Teraz jest druga część. Po długiej przerwie nie mogłem nagrywać tyle czasu, bo nie miałem pomysłu, nie miałem czasu, nie miałem w ogóle jak. Po prostu czas pochłaniał i nie miałem czasu nagrywać, a poświęcałem czasu dużo muzyce. Nie wiem, czy do tej muzyki w ogóle wrócę do tego rapowania, bo coś tak rzadko mi to wychodzi. Po prostu ja to czuję, do tego nagrywania w ogóle rapu, więc no nie wiem, po prostu przez ten pewien czas no nie nagrywałem tego rapu na MTI Pluta, więc na razie nie nagrywałem, a nagrywam teraz, poświęcam dużo czasu na kanale Mateusz MTI Pluta, żeby w końcu się pokazać po tylu czasu, <laughs> żeby się w końcu pokazać. Tyle czasu, dajcie spokój, to jest po prostu kupa czasu, tyle święta, nie święta, były Bożego Narodzenia, tyle czasu też nie nagrywania, dajcie spokój w ogóle, jeszcze jeżdżenie na te projekty do Guska związane z pracą, poza nagraniami na YouTubie, dajcie spokój, to też pisaniem z kolegami, wszystko po prostu nie miało czasu, nie miałem czasu kompletnie, po prostu to była jakaś masakra totalna. Ale już nie chcę mówić o tym czasie, o tym, bo to by was znudziło po prostu kompletnie, po prostu nudziłoby was po prostu kompletnie i tyle. No, mam kontakt z takim youtuberem o nazwie Bartosz TV, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, którego mogę jedynie powiedzieć, że jego kanał jest naprawdę bardzo świetny. Opowiada o losach bohaterów 19+, których kiedyś oglądałem i oglądać czasami oglądam na YouTubie i bardzo ich lubię za to. Bardzo lubię ten serial 19+, więc Bartosz TV, pozdrawiam cię tutaj, MT Mateusz MT Pluta. Generalnie rzecz biorąc jest dobrym kanał, to jest bardzo dobry kanał, więc myślę, że warto z niego korzystać. Ci, co jeszcze nie oglądali jego kanału, to serdecznie zapraszam do jego kanału. On tam prowadzi świetny kanał na temat właśnie związany z serialem 19+, o losach bohaterów, co się dzieje w ich życiu, jakie są ich plany, czy coś się dzieje. No, także warto sobie tam wejść na ten jego kanał, także polecam Mateusz MT Pluta. Polecam ten kanał i przejdziemy teraz do mojego, że tak powiem, pytania. Pytania, dlaczego tyle czasu nie nagrywałem. Chociaż to pytanie już wielokrotnie odpowiadałem, to już nie mam zamiaru pytać. Znaczy nie mam zamiaru tego mówić i tak, bo wiem, że tyle czasu nie nagrywałem, a to tylko pochłaniało, dajcie spokój, nie miałem pomysłu kompletnie na nic, jak to nagrać, kurczę.
Muzyce też nie poświęcałem zbyt dużo czasu, no bo jak miałem to nagrać, jak miałem to zrobić, skoro tyle czasu człowiek nie ma pomysłu, co do głowy przyjdzie, żeby coś cokolwiek nagrać, nie ma nawet pomysłu z tym rapem, a tak by zaraz ludzie pod publikę by się śmiali, więc no trochę to tak niezręcznie, żeby mój kanał na jednym kanale MTI Pluta pogodzić z Mateuszem MTI Pluta, to takie trochę nierealne, bym powiedział w jednym słowem, ale poświęcam się teraz kanał Mateuszowi MTI Pluta, więc naprawdę warto, bo mój kanał tyle lat już działa naprawdę na YouTubie, więc już od samego początku, poprzez początki sięgały naprawdę już wiele czasu, więc to były początki naprawdę związane z moim kanałem, chociaż mój kanał był poprzedni inny, który już opowiadałem wielokrotnie na materiale, możecie sobie wejść na kanał Mateusz MTI Pluta, tam będziecie mieli materiał z napisem moje początki mojego kanału, tam sobie wejdziecie, zobaczycie, tam może na pewno powinno być, tam wiele jest filmików w moich materiałach, tych dawnych, których nagrywałem, związanych ze szkołą, związanych z wieloma rzeczami, z którymi mówiłem, którymi opowiadałem oczywiście na tym kanale. Polecam też kanał Retroarchiwizacja, bo też jest świetny. Dzięki Retroarchiwizacji zbieram kasety VHS. Axel się nazywa ten youtuber, Retroarchiwizacja, także pozdrawiam Axel cię. Tutaj od Retroarchiwizacja Mateusz MTI Pluta cię pozdrawia. Ja tylko z nim piszę prywatnie, więc no tak pozdrowić to pozdrowiłem, ale piszę tylko z nim prywatnie jako no Mateusz Pluta ogólnie. Poza tak YouTube'em ogólnie słucham muzyki też, ale też nagrywam tutaj dla was teraz, więc poświęciłem chwilę czasu, naprawdę teraz druga część jest poświęcona temu oto filmikowi, żeby wam poświęcić tyle czasu, żeby chociaż powiedzieć wam dużo słów o tym, co się działo, co się nie działo, więc także no, to by było na tyle. Wrzucam to na YouTube. Mateusz MTI Pluta, do zobaczenia, trzymajcie się, lajkujcie, piszcie w komentarzach, do zobaczenia, cześć.